Pewnie jakbym zaczepił na ulicy jakiegoś pana Janusza, który na co dzień nie interesuje się polską piłką i bym do niego powiedział: panie Januszu, jacy napastnicy trafiają do Rakowa Częstochowa? No to pewnie pan Janusz, tak niewiele myśląc, rzuciłby:
Dobrzy, dużo strzelający.
A to właśnie jest nieprawda, bo napastnicy, którzy trafiają do Rakowa Częstochowa, przynajmniej po tym jak Raków wrócił do elity, do Ekstraklasy, to najczęściej byli to napastnicy, którzy byli wielcy, silni, no i mieli problemy ze strzelaniem bramek. Nadchodzi wielki rewanż w Lidze Mistrzów, a sponsor kanału Betfan ma dla nowych graczy specjalną ofertę. Zakładasz konto z kodem N G N W dwieście, wpłacasz do czterdziestu złotych i stawiasz kupon z dowolnym typem na mecz City Real. Jeśli zakład nie wejdzie, to dostajesz zwrot do czterdziestu złotych na konto główne. Dlatego dzisiaj, moi drodzy, urządzam przegląd defensywnych napastników Rakowa Częstochowa po powrocie do Ekstraklasy, a kilku ich było. Dlatego chciałbym, żebyście w komentarzach tam niżej pod filmem, wiem, że dobrze wiecie, gdzie są komentarze, dali znać, który z tych napastników według Was był najgorszy. Jestem ciekaw, bo tutaj wybór nie będzie łatwy. Zaczynamy? No to przenosimy się do Częstochowy. Na początek lądujemy w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wtedy to do Częstochowy trafił bułgarski taran Aleksandar Kolew. Napastnik ograny już wcześniej w Polsce, bo przed Rakowem grał w Stali Mielec, Sandecji Nowy Sącz i Arce Gdynia. To, że grał, to nie znaczy, że strzelał oczywiście, bo tak naprawdę całkiem udany sezon na poziomie Ekstraklasy miał tylko w Sandecji, ale też bez jakiejś rewelacji. trzydzieści dwa mecze, siedem goli i trzy asysty. Potem transfer do Gdyni i tylko jedna bramka. Ale w Częstochowie jakimś cudem stwierdzili, że chłop odpowiada ich oczekiwaniom, bo wielki, silny. Skończyło się ośmioma meczami i aż jedną bramką, strzeloną w Pucharze Polski Olimpii Elbląg. No i go pogonili z Częstochowy po zaledwie jednej rundzie. Potem znowu zaczepił się w Stali Mielec, ale też prawie nie strzelał i dzisiaj kopie u siebie w Bułgarii. Październik dwa tysiące dwudziestego przyniósł kolejnego goleadora w Rakowie. Polski Edinson Cavani, czyli Oskar Zawada. Facet nie strzelał za dużo w Wiśle Płock, osiem goli w czterdziestu czterech meczach. Potem w Arce Gdynia było jeszcze gorzej, jeden gol w dwunastu meczach. Ale jakimś cudem w Częstochowie stwierdzili, że Zawada jest dobrym pomysłem transferowym. Wiecie, bo wielki, silny. No i co się stało? Dalej nie strzelał. osiem meczów i jeden gol. Dorobek identyczny jak u Kolewa. I też szybko się go pozbyli, bo po niecałym pół roku. Zawada trafił do Korei Południowej, gdzie też nie strzelał. Potem Stal Mielec i tutaj aż trzy gole. I ostatecznie polski Cavani wylądował w dalekiej Australii w Wellington Phoenix. I teraz nie zgadniecie, Zawada zaczął strzelać jak z karabinu. W dwudziestu sześciu meczach aż piętnaście goli. I co? To jest żywy dowód na to, że na każdego defensywnego napastnika czeka gdzieś tam jego miejsce na ziemi. Trzymaj się tam, panie Zawada, tej Australii i strzelaj tak dalej. Luty dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku to był piękny miesiąc dla kibiców Rakowa, ponieważ ich ukochany klub pozyskał kolejnego napastnika, któremu strzelać nie kazano. Jakub Arak nie strzelał w Lechii Gdańsk, ale to nie zraziło działaczy z Częstochowy do zakontraktowania chłopaka z Warszawy. Były napastnik Zagłębia Sosnowiec czy Ruchu Chorzów robił w Rakowie to, co w Gdańsku, czyli nie trafiał do bramki rywali. W Częstochowie Arak rozegrał aż trzydzieści siedem meczów i zdobył tylko dwa gole. Obecnie występuje w pierwszoligowym G K S-ie Katowice i nawet częściej trafia do siatki. W lipcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mieliśmy portugalski zaciąg w Częstochowie. Większość kibiców albo o tych gagatkach nie słyszała, albo jak słyszała, to już pewnie zapomniała. Najpierw Alexandre Guedes, wychowanek wielkiego Sportingu. Brzmi dobrze, nie? No to teraz wam powiem, że w Częstochowie strzelił... Gucio strzelił. jedenaście meczów i tylko jedna asysta. To gorzej nawet niż Kolew czy Zawada. A to jest dopiero sztuka. Raków pozyskał go w lipcu, a już w grudniu rozwiązał z nim kontrakt. Pięknie przepalona kasa. Później Guedes próbował swoich sił w drugiej lidze japońskiej, a obecnie nie strzela w rodzimym Paços de Ferreira. Drugi defensywny napadzior z kraju Cristiano Ronaldo, który tamtego lata trafił do Częstochowy, to młodziutki Pedro Vieira. Taka wiecie, melodia przyszłości. W Rakowie nawet nie zadebiutował, a na wypożyczeniu w Resovii strzelił aż jednego gola w dwudziestu meczach pierwszej ligi. Ale przynajmniej jest wysoki, silny i ma w C V wielkie Porto. W lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do Częstochowy trafił białoruski napastnik Ilja Szkurin. C V miał chłopak ciekawe, bo swego czasu pół miliona euro wyłożyło na niego C S K A Moskwa. I to właśnie z rosyjskiego giganta został wypożyczony do Rakowa. Wydawało się, że to jeden z tych transferów, z których może być coś ciekawego. Skończyło się tylko dwoma występami w barwach ekipy Marka Papszuna. No nie przekonał do siebie trenera, nie przekonał. Po pół roku wrócił do Moskwy, a stamtąd powędrował do drugiej ligi w Izraelu, gdzie o dziwo strzela. Ale umówmy się, to tylko druga liga. W ostatnich miesiącach do Rakowa byli przymierzani chociażby Tomas Pekhart czy Aleksandar Prijović. O, szczególnie tego drugiego chciałbym znowu zobaczyć w naszej Ekstraklasie, to byłoby coś fajnego. Znowu zobaczyć Prijo. Ja myślę, że no kilka bramek na pewno Serb by zapakował przy tych skrzydłowych, przy Ivim Lopezie w Częstochowie. W każdym razie ja życzę działaczom Rakowa, żeby od teraz, od tej pory pozyskiwali tylko skutecznych napastników. Bo nie ukrywam, słuchajcie, przed wami walka o Ligę Mistrzów. Przydałaby się jakaś dziewiątka, która potrafi jednak od czasu do czasu pokonać bramkarza rywali. Trzymam kciuki za znalezienie takiego. Podobno, nie wiem czy to prawda, ale taki Kolew czy ten Portugalczyk Guedes mieliby problem z tym, żeby nawet trafić w napis subskrypcja i zasubskrybować kanał N G N W. Ja wiem, że wy nie macie absolutnie problemów z celnością, ze skutecznością i w tym momencie klikacie suby na kanale N G N W.
Za co dziękuję Wam bardzo. No i co? I żegnam się już na dzisiaj. Do zobaczyska. Widzimy się wkrótce.